Jeszcze tylko moment dzieli nas od pierwszego gwizdka. Mam nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam niezapomnianych wrażeń.
Den BVB Stadion Dortmund. Wir begrüßen die Aufstellung von Deutschland.
Który zespół odprawi ekipę przeciwną z kwitkiem?
Die Nummer 6.
Dziś gościmy na BVB Stadion Dortmund, arenie, na której kariera trenerska Jurgena Kloppa nabierała rozpędu. Może i dziś obejrzymy pokaz futbolu godny niemieckiej precyzji. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś będziemy dla Państwa transmitować mecz 1/8 finału tych rozgrywek. Wydaje mi się, że wszyscy dziś oczekujemy wielkiego spektaklu.
Czas na 1/8 finału w Euro 2024. Zostało już tylko 16 zespołów, a po tej rundzie ograniczymy ich.
Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Toni Kroos dogrywa z rzutu rożnego. Oj, nad poprzeczką, a wyglądało, że będziemy mieli bramkę. Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. W tym spotkaniu na pewno warto zwrócić baczną uwagę na zachowanie i sposób gry Kaja Havertza.
Ale popatrzmy, bo mają okazję.
Niemcy mogli prowadzić 1-0.
No ale nie udało się, wciąż mamy bezbramkowy remis.
Chcieli utrzymać się przy piłce, bezskutecznie. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej.
Alles Gute wünschen wir und
Zdecydował się na akcję indywidualną. Zgrywa na przedpole. Florian Wirtz. Arbiter bez wahania przyznał Niemcom rzut wolny po faulu. Musiala przy piłce. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik spotkania.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
No to mamy 1-0. A więc jednak gwizdek. Mimo zastosowania korzyści stracili piłkę. Sędzia decyduje się więc przerwać teraz grę. Słuszna decyzja. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. I teraz dobra okazja do kontry. Wyglądało to całkiem obiecująco, ale nici z tej kontry. Uwolnił się spod krycia, okazja! No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
Na razie 2-0.
Jamal Musiala.
Janża. Jest potwierdzenie. Będziemy mieli 2 minuty doliczonego czasu gry. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Uwaga, może być groźnie. No nie musiał się teraz specjalnie wysilać bramkarz. Rywal uderzył prosto w niego.
Tak, ten strzał nie mógł sprawić problemów golkiperowi tej klasy.
Muszą bardziej uważać, tracą szybko posiadanie. Niedobrze. To naprawdę wyglądało na mierzony strzał, ale niestety dla niego tylko do pewnego momentu.
Rzeczywiście zawodnik ułożył ciało, jakby wiedział, gdzie i jak chce posłać tę piłkę, ale okazało się, że wszystko poszło nie tak.
Josip Ilicic.
Joshua Kimmich. No chyba trochę daleko, ale strzela. Oj, ta próba naprawdę mogła się podobać. Było blisko.
Trochę zaskakująca decyzja, bo z takiej odległości szanse powodzenia są niewielkie, ale warto próbować. Niewiele brakowało, a zakończyłoby się bramką.
Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Andraż Szporar. Szporar przy piłce. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją.
Sesko. Atak udaremniony. Obrońca był na posterunku. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Rüdiger. Ta. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Piłka krąży między nimi. Nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem. Ta. Rüdiger. Joshua Kimmich. Jonathan Tah. Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. Teraz strzał z dystansu! Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Florian Wirtz decyduje się na strzał! Ale bramkarza tej klasy nie da się zaskoczyć takimi strzałami. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. I już wszystko jasne. Mamy końcowy gwizdek. To reprezentację Niemiec będziemy oglądać dalej na Euro 24.
Obejrzeliśmy naprawdę zacięty, dobry mecz. Obie drużyny zostawiły dziś sporo zdrowia i serca na boisku, ale dalej awansować może tylko jedna. Zasługują na ten awans, choć poprzeczka była wysoko zawieszona.
Myślę, że zdecydowanie zasługuje na wszelkie pochwały.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.